Hi guys, nie wiem za bardzo, y, co ja mam powiedzieć. Ja nie spodziewałam się, że Marcin wrzuci taki post. Nie mówił mi nic, że planuje wrzucić coś takiego. W każdym razie, um, okej, w każdym razie rozstania, to, to rozstanie jest bardzo ciężkie prywatnie, w sensie dla mnie i dla Marcina jest, jest słabo. Um, I teraz ja nie wiem, co ja mam publicznie do tego, jak ja mam <laughs> teraz jako osoba publiczna, jak ja mam do tego podejść, co ja mam powiedzieć, jak to ma wyglądać. Jest mi po prostu smutno and I'm lost, I'm lost, ja nie wiem, co się w ogóle stało, co jakby siedzę teraz i sobie myślę, że to nie miało tak wyglądać. Mieliśmy teraz ogłaszać, mieliśmy teraz ogłaszać związek. Te filmiki, które wy widzicie w tym poście, to były filmiki, które ja przygotowałam do ogłoszenia związku. A teraz wyszło ogłoszenie rozstania. Wszystko jakoś tak na odwrót. Oh my gosh, what the fuck. Nie będę płakać na story, ja już dosyć. Oh my gosh, jakbyście wiedzieli, jak... O, dobra, nie będę o tym gadać. W każdym razie, um, I really loved this guy. I really, I still love him. Ja dalej kocham. Dziwnie mi się to mówi na story do telefonu. Oh my gosh, this bitch is crying again. Czekajcie. Okej, um, ja dalej, ja, ja, <laughs> serio dziwnie mi się to gada. Ja dalej kocham Marcina i mam wrażenie, że będę go jeszcze dosyć długo kochała. Czasami, ale to nie wystarczy. Czasami um, po prostu bro, oh my gosh, I'm gonna cry. Czasami ludzie po prostu, będę mówić tam, bo jak się patrzy na siebie, to wtedy chce mi się płakać jeszcze bardziej. Czasami ludzie po prostu nie są sobie pisani, czasami po prostu sometimes it just doesn't work. Wydaje mi się też, e, że wola Boża jakby może teraz jest zły czas. Jeśli my jesteśmy sobie pisani, to może jeszcze kiedyś się <laughs> zejdziemy. Um, ale teraz po prostu.